Cześć, witam w Dębowej Chatce. Przed nami kolejna porcja spraw tajemniczych zaginięć ludzi ze stanu Wyoming. Pierwsza sprawa to Ivan Schaefer, sześćdziesiąt pięć lat. Zaginął dwudziestego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Ivan pochodził z miasta Riverton w stanie Wyoming. dwudziestego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku udał się na polowanie na jelenie razem z dwójką swoich przyjaciół, Jimem Keenem oraz Alanem Brownem. Panowie znali się od dziecka. Miejsce, które wybrali, znajduje się na południe od Parku Narodowego Yellowstone i na północny wschód od Parku Narodowego Teton. Ivan miał problemy z biodrem i palił praktycznie papieros za papierosem. Był w stanie przejść maksymalnie sześćset metrów, po czym musiał usiąść, aby odpocząć. Cała trójka założyła obóz w lesie i z tego miejsca wyruszali codziennie na polowanie. dwudziestego września byli około jeden przecinek sześć kilometra od obozu i postanowili się rozdzielić. Mieli się spotkać później w obozie. Ivan miał przy sobie strzelbę, ubrany był w ciepłe ubrania. Ostatni raz koledzy widzieli go około godziny czternastej trzydzieści. Tej nocy Schaefer nie wrócił do obozu. Koledzy szukali go przez całą noc, przemierzając las na koniach. Kontynuowali swoje poszukiwania aż do południa następnego dnia. Wtedy też postanowili wezwać pomoc i udali się do lokalnego biura szeryfa. Szeryf hrabstwa Teton wiedział, że Ivan polował od lat wczesnej młodości. Wiedział, jak przetrwać w lesie, znał ten teren bardzo dobrze. Był uzbrojony, ciepło ubrany. Nie mógł jednak chodzić zbyt szybko ani na duże odległości. Poszukiwania trwały osiem dni. Na miejscu teren przeczesywało pięćdziesięciu ratowników, a po niebie latały helikoptery. Sprowadzono również trzy ekipy z psami tropiącymi. Gdy nie znaleziono nawet najmniejszego śladu po zaginionym, szeryf był zdenerwowany i sfrustrowany. Zgodnie z kryteriami, jakimi kierowali się podczas poszukiwań, zarówno on, jak i reszta śledczych nie mogli uwierzyć, że Ivan po prostu wyparował. Po ośmiu dniach bezowocnej akcji poszukiwawczej przekierowano uwagę na jego przyjaciół. Gdyż tak jak wielu z was, słuchając o tego typu sprawach, zaczęli uważać, że to właśnie oni go zamordowali.
czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, około siedem kilometrów na południe od miejsca, gdzie Ivan był widziany po raz ostatni, inny myśliwy jechał konno przez łąkę. Jadąc powoli, koń nadepnął na coś, co pod wpływem nacisku kopyta wystrzeliło do góry. Przykuło to uwagę myśliwego, gdyż to coś wyglądało na kość. Zsiadł on z konia i znalazł kawałek ludzkiej czaszki. Zabrał on ją do biura szeryfa hrabstwa Teton, a stamtąd przesłano kości do badania D N A. Na tym obszarze w odległości sześćdziesięciu kilometrów w przeciągu trzech lat zaginął tylko jeden myśliwy i był nim właśnie Ivan. Na miejsce odnalezienia kości ponownie wysłano ekipę poszukiwawczą z psami tropiącymi. Jeden z psów kawaderowych złapał trop i prowadził ekipę do miejsca, gdzie leżało powalone drzewo. Zatrzymał się tam i reagował jak oszalały. Postanowiono przekopać cały teren, wykopano głęboki dół, ale nie znaleziono niczego. Co ciekawe, cały ten obszar był wcześniej przeszukiwany wielokrotnie. Psy również przechodziły tamtędy i nie były w stanie złapać tropu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, jednak trzy lata później złapały zapach zaginionego, ale jego zwłok tam nie było. Badanie D N A dało pozytywny wynik, że kość należała do zaginionego sześćdziesięciopięcioletniego Ivana Schaefera. Była to jedyna kość, jaką udało się odnaleźć. Czy to przypadek, że w tej, jak i innych sprawach serii Missing cztery jeden jeden, gdy znajdowane są jakieś szczątki, to jest to właśnie skalp lub inna część czaszki? Nigdy nie znaleziono żadnych ubrań, butów, paska czy strzelby. Te rzeczy nie ulegają rozkładowi. Szczerze to bardzo wątpię, aby jego przyjaciele mieli z tym zaginięciem cokolwiek wspólnego. Nikomu nie postawiono żadnych zarzutów. To, co przydarzyło się Ivanowi, prawdopodobnie na zawsze pozostanie tajemnicą. Sprawa numer dwa. David Perry. trzydzieści lat. Zaginął piątego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. David Perry pochodził z miasta Rochester w stanie Nowy Jork. Miał doktorat z geologii i pracował w Molybdenum Corporation of America. Molybdenum po polsku molibden. W sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku udał się w podróż służbową do Wyoming. Mężczyzna był w dobrej kondycji fizycznej, lubił spędzać czas na łonie natury i często wyjeżdżał w teren w ramach zadań związanych z pracą. David poszukiwał molibdenu w Wyoming. Jego firma wiedziała o jego podróży. Wiedzieli, gdzie się udaje i kiedy ma wrócić. Ustalono, że w razie gdyby nie wrócił, to zaczną go szukać.
I tak też się stało. David ostatni raz widziany był piątego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku na szlaku Ishigon, około pięćdziesiąt sześć kilometrów na północ od szlaku Shoshone. Planował czterodniową wyprawę. Mapy opisujące trasę znaleziono w jego jeepie. Cała trasa była zaznaczona, dlatego też dokładnie wiedziano, gdzie go szukać. Gdy nie wrócił do pracy, jego firma ze względu na ciężki teren, pokryty kamieniami i skałami, zbyt niebezpieczny dla koni, wysłała helikoptery, które oblatywały cały obszar w poszukiwaniu Davida. Loty trwały jedenaście dni. Jednak w tym czasie nie znaleziono niczego i powiadomiono biuro szeryfa. Ten poprosił o pomoc ludzi mieszkających w tym górskim terenie. Ekipa szukała Davida przez dwa i pół miesiąca. W trakcie akcji poszukiwawczej nastąpiła zmiana pogody, która uziemiła helikoptery na parę dni, a także przeszkodziła ratownikom. Perry nosił ze sobą duży plecak z zapasami oraz narzędziami geologicznymi, takimi jak młotki czy dłuta. Nigdy nie znaleziono geologa, ani też żadnej rzeczy, jakie zabrał ze sobą. Sprawa numer trzy. Kian McLaughlin, dwadzieścia siedem lat. Zaginął ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kian pochodził z Dublina w Irlandii i ostatni raz był widziany ósmego czerwca ubiegłego roku. Pracował w mieście Jackson Hole w stanie Wyoming. Był barmanem i muzykiem. Do U S A przyjechał z Francji, gdzie pracował jako instruktor snowboardu. Tym samym zajmował się również w Jackson Hole w czasie zimy. Czyli jego praca zależała od pory roku. W młodości uczęszczał do Dublin Institute of Technology. Lubił przebywać na łonie natury. Ostatni raz był widziany ubrany w bezrękawnik oraz szorty. Prawdopodobnie udał się na jednodniową wycieczkę w góry. Nie jest to pewne, gdyż nikomu nie powiedział, gdzie się udaje. Ale wywnioskowano to na podstawie obszaru, gdzie był widziany po raz ostatni oraz tego, w co był ubrany i co miał ze sobą. Kian McLaughlin był ostatnio widziany w Grand Teton National Park ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kian nie pojawił się w pracy dziesiątego czerwca, gdzie pracował jako instruktor snowboardu w Jackson Hole i został zgłoszony jako zaginiony późnym wieczorem dwunastego czerwca. Nagranie z monitoringu pokazuje Kiana wchodzącego do Parku Narodowego Grand Teton przez stację Moose Entrance ósmego czerwca o godzinie czternastej piętnaście. Teton Interagency Dispatch Center zostało powiadomione o jego zaginięciu o siódmej rano trzynastego czerwca. Jego pojazd został znaleziony później tego samego ranka, zaparkowany przy Lupine Meadow Trailhead, znajdującym się na terenie Parku Narodowego Grand Teton.
Władze wyśledziły jego telefon i odkryły, że jego ostatnie połączenie komórką miało miejsce na Teton Park Road w pobliżu Cottonwood Creek około godziny piętnastej trzydzieści ósmego czerwca. Przeszukiwanie obszaru Grand Teton zostało przeprowadzone z pomocą helikopterów i zespołów psów tropiących, ale nie znaleziono żadnych wskazówek dotyczących miejsca pobytu Kiana. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku analiza kryminalistyczna ujawniła, że Kian kilkakrotnie szukał w internecie jeziora Delta tuż przed swoim zniknięciem. Lokalna kobieta zgłosiła się czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, stwierdzając, że widziała Kiana około czternastej trzydzieści ósmego czerwca, wędrując około osiemset metrów od głównego szlaku. Zgodnie z oświadczeniem urzędników National Park Service, osoba ta zgłosiła, że McLaughlin kierował się na południe w kierunku Taggart Lake i rozmawiała z McLaughlinem, której opisał, gdzie pracował, to, że pochodził z Irlandii i obecnie mieszka w Jackson. Po tym zgłoszeniu zostały przeprowadzone dodatkowe poszukiwania w pobliżu jeziora Taggart Lake i Bradley Lake, ale nie znaleziono żadnych nowych wskazówek ani dowodów na miejsce pobytu Kiana. Kobieta została później oskarżona o świadome podanie fałszywych informacji. Otrzymała zakaz wstępu do parku na pięć lat i nakaz zapłaty siedemnastu tysięcy sześciuset dolarów odszkodowania. Ponad pięćset godzin spędzono na prowadzeniu poszukiwań w pobliżu jeziora Taggart w oparciu o fałszywe informacje, które podała. Miejsce pobytu Kiana McLaughlina i okoliczności jego zniknięcia pozostają nieznane. Służba Parku Narodowego twierdzi, że nie znaleziono żadnych nowych informacji na temat jego zaginięcia i nadal apeluje o pomoc społeczeństwa w tej sprawie. Jego sprawa pozostaje nierozwiązana. Nie znaleziono dowodów na to, iż kobieta, która zgłosiła fałszywe informacje, miała cokolwiek wspólnego z jego zaginięciem. Nie podano również, czy zrobiła to dla żartu, czy też z powodu zaburzeń psychicznych. Latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przeprowadzono kolejną akcję poszukiwawczą, ale ta również nie przyniosła żadnych informacji na temat tego, co stało się z dwudziestosiedmiolatkiem. Sprawa numer cztery. Dale Hager, siedemdziesiąt pięć lat. Zaginął dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Dale był myśliwym i odwiedzał swoich znajomych w mieście Ten Slip w stanie Wyoming. W młodości Hager był maszynistą pociągów parowych. Mężczyzna był odpowiedzialny za utrzymywanie odpowiedniej temperatury bojlera podczas jazdy. Pomimo siedemdziesięciu pięciu lat na karku nie miał żadnych problemów ze zdrowiem i jak na swój wiek trzymał się bardzo dobrze. Uwielbiał spędzać czas w lesie.
Razem z kolegą wybrał się na polowanie. W pewnym momencie mężczyźni się rozdzielili, co nie jest niczym nadzwyczajnym podczas polowania. Jednak nie potrafili się odnaleźć. Kolega Dale'a szukał go, a gdy to mu się nie udało, postanowił powiadomić biuro szeryfa. Na miejsce sprowadzono ratowników, samoloty, ekipy z psami tropiącymi, jednak nie znaleziono niczego. Po pięciu dniach poszukiwań temperatura spadła i zrobiło się bardzo zimno, a następnie zaczął padać śnieg. Przerwano akcję i wznowiono ją wiosną następnego roku. Ponownie sprowadzono ekipę poszukiwaczy, która przeczesywała całą okolicę metr po metrze. Również i tym razem nie znaleziono niczego. Ubrań, strzelby, butów, paska, nic. Szeryf stwierdził, że ze względu na dużą ilość miejscowych myśliwych Dale w końcu zostanie przez kogoś znaleziony. Minęło pięćdziesiąt dwa lata i do tej pory nikt nie znalazł żadnych śladów po siedemdziesięciopięcioletnim maszyniście. Sprawa Hagera jest jedną z wielu spraw zaginionych myśliwych opisanych w książce Missing four one one The Hunters. W około sześćdziesięciu procentach tych spraw ofiar nigdy nie znaleziono. W czterdziestu procentach przypadków nie wiadomo, co było przyczyną ich śmierci. Nie znaleziono śladów po kulach czy pchnięciu nożem. Sprawa numer pięć. Alfred Beckel, trzydzieści dziewięć lat. Zaginął dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Alfred udał się w podróż pociągiem ze swojego domu w mieście Fresno w stanie Kalifornia do miasta Red Wing w stanie Minnesota. dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku podczas podróży mężczyzna źle się poczuł i poprosił maszynistę, aby zatrzymał pociąg, bo chce wysiąść. Pociąg zatrzymał się na stacji Fort Steele. Alfred wysiadł, a pociąg pojechał dalej. Jeśli spojrzymy na mapę, to to miejsce praktycznie znajduje się pośrodku niczego. Bechela odnaleziono włóczącego się dwadzieścia siedem kilometrów dalej po tej pustynnej okolicy. Zabrano go więc do szpitala w Rowland. dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku został z niego wypisany, czyli spędził tam trzy dni, co świadczyłoby o tym, iż nie był on w dobrej kondycji, gdy go znaleziono. Nigdy jednak nie wyjaśniono, dlaczego mężczyzna błąkał się po okolicy, ani też co dokładnie mu dolegało. Odwieziono go ponownie na stację Fort Steele. Miał wsiąść do pociągu, który zatrzymywał się ponownie dopiero w Chicago. Pociąg przyjechał, jednak Alfred do niego nie wsiadł. Wezwano szeryfa i jedyne, co znaleziono po Bechelu, to jego bagaż.
dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, szesnaście kilometrów na północ od miasta Saratoga w stanie Wyoming, rancher zobaczył Alfreda włóczącego się po jego działce. Zaprosił go do siebie, napoił i nakarmił. Następnie ruszył dalej. Szeryf po odkryciu bagażu Alfreda szukał go w okolicy wraz z innymi śledczymi przez dwa tygodnie. Odwiedzał rancherów mieszkających w okolicy, aż w końcu trafił do osoby, która widziała zaginionego. Przeszukano całą okolicę wielokrotnie, ale niczego nie znaleziono. Niektórzy twierdzą, że Alfred cierpiał na chorobę wysokościową. Cały ten obszar stanu Wyoming leży na wysokości tysiąca ośmiuset metrów nad poziomem morza. Jednak objawy tej choroby to kaszel z krwistą wydzieliną, sine wargi, duszności i ból w klatce piersiowej, zaburzony wzrok oraz problemy z ruchem. Jeśli dodamy kilometry, które przemierzył Bechtel przed i po pobycie w szpitalu, to wyjdzie na to, iż przeszedł czterdzieści osiem kilometrów przez pustynię. Jeśli naprawdę miał chorobę wysokościową, to jakim cudem mu się to udało? Sześć lat później, bo w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, znaleziono ludzkie szczątki czterysta metrów od rancza, gdzie był widziany po raz ostatni. Całą okolicę przeszukiwało sto trzydzieści osób, a także kilka samolotów. Szczątki należały do Alfreda Bechela. W kieszeni spodni znaleziono portfel z dowodem osobistym, pieniędzmi i innymi rzeczami, które należały do zaginionego. Jak to możliwe, że go przeoczyli? Nie znaleziono żadnych śladów przemocy. Po opuszczeniu domu rancher wskazał Alfredowi, gdzie jest stacja kolejowa, a ten powiedział, że tam właśnie się udaje i poszedł w jej kierunku. Co takiego się stało, że zmarł po czterystu metrach? W jaki sposób nikt nie zauważył jego ciała? To płaski, pustynny teren, nie ma tam drzew ani żadnych rozpadlin. Co powodowało u niego te dziwne objawy i sprawiało, że chodził tyle kilometrów praktycznie bez celu? Choroba wysokościowa, czy też zupełnie coś innego? Ostatnią sprawą na dziś jest Mike Tajczak, trzydzieści lat. Zaginął dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Mike ukończył Uniwersytet Wyoming, był w dobrej kondycji fizycznej, lubił polować i chodzić na ryby. Pracował jako agent ubezpieczeniowy. dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku wybrał się razem z dwójką swoich przyjaciół na obszar na południowy zachód od miasta Wheatland na polowanie. Było to w pobliżu jeziora Wheatland Lake.
Na miejsce dotarli około godziny czwartej rano i uzgodnili, że spotkają się przy samochodzie o dziewiątej rano. Dwaj koledzy wrócili w umówione miejsce, ale Mike nie. Wystrzelili oni kilka razy w powietrze, ale nie usłyszeli nic w odpowiedzi. Powiadomili szeryfa, a ten odpowiedział bardzo szybko i w przeciągu kilku godzin na miejscu pojawiły się setki ochotników z pobliskiego Wheatland. Następnego dnia w poszukiwaniach uczestniczyło osiemset osób i dziewięć samolotów. Tego samego dnia odnaleziono jelenia, którego zastrzelił Tajczak. Zgodnie z prawem w Wyoming, gdy zastrzelisz jelenia, musisz przywiązać plakietkę, tak zwany tag, z numerem swojej licencji. Jeleń, którego znaleziono, miał taga Mike'a Tajczaka. Było to bardzo dziwne, gdyż jego samego nie było nigdzie w pobliżu. Jeleń oprócz dziury po kuli nie był również ruszony w jakikolwiek inny sposób, ani przez człowieka, ani przez drapieżnika. Samoloty przeczesywały cały obszar przez około trzy dni. I jeśli spojrzymy na mapę, to nie ma tam praktycznie żadnego lasu i wszystko jest widoczne jak na dłoni. Pomimo tego nigdzie nie było widać nawet najmniejszego śladu po zaginionym. Temperatura na zewnątrz zaczęła gwałtownie spadać i w ciągu kilku dni liczba ochotników spadła z ośmiuset do stu siedemdziesięciu pięciu. Po pięciu dniach akcji poszukiwawczej jeden z ratowników znalazł Mike'a ponad dwadzieścia siedem kilometrów od miejsca, gdzie znaleziono zastrzelonego jelenia. Mężczyzna leżał martwy na plecach, twarzą skierowaną w niebo. Był ubrany w podkoszulkę, spodnie, skarpety i buty. Temperatura spadła poniżej minus dwudziestu stopni Celsjusza, gdy był zaginiony. sto metrów dalej odnaleziono jego płaszcz i czapkę. Nigdy nie znaleziono jego noża, zapałek ani strzelby. Szeryf uważał, że to bardzo dziwne, że zaginiony nie widział przelatujących samolotów oraz fakt, że ekipa w samolotach nie była w stanie zobaczyć Mike'a. Tajczak zaginął w środę, a po przeprowadzeniu sekcji zwłok ustalono, że zmarł w piątek rano. To znaczy, że w czasie, gdy nadal żył, na niebie znajdowało się dziewięć samolotów, które raz po raz przelatywały nad obszarem, gdzie znaleziono jego ciało. Dlaczego nie wystrzelił kilku pocisków ze swojej strzelby? Dlaczego nie rozpalił ogniska? Dlaczego nie stanął i nie zaczął machać rękami? Gdzie był w czasie zaginięcia? Koroner stwierdził, iż na ciele nie ma żadnych śladów przemocy, a Mike zmarł z powodu wyczerpania i hipotermii. Piszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na temat omawianych w tym odcinku spraw. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne filmy Dębowej Chatki.